Jechaliśmy tutaj, oglądaliśmy troszeczkę tych zbiorników retencyjnych. Ile z nich powstało przed wojną, jak to wygląda na dzień dzisiejszy i jak te projekty wyglądają na przyszłość?
Od 2007 roku realizujemy projekt małej retencji górskiej. Tak naprawdę większość zbiorników, które odbudowaliśmy, są to stare poniemieckie zbiorniki, które udaje się odnaleźć jeszcze dzięki pamięci ludzi, którzy pamiętają, jak one wyglądały po wojnie. Później zostały albo zaprzepaszczone, albo po prostu nieużywane, zostały zamulone, urósł na nich las. A często też na starych mapach poniemieckich są do dzisiaj oznaczane jako mniejsze lub większe oczka wodne.
Co dają takie zbiorniki? Do czego służą?
Ja zawsze mówię tak, jako mieszkaniec tego regionu jesteśmy w specyficznym miejscu, jesteśmy w górach, gdzie woda spadając na glebę od razu nabiera pędu, tak? Jeśli my jej nie nauczymy się gromadzić w takich małych zbiornikach, robić zastawki, robić przepusty, różne urządzenia piętrzące, ta woda nabiera pędu, spływa do miejscowości położonych poniżej, no i tak naprawdę niesie ze sobą rumosz skalny, niesie drewno, niesie zniszczenie, śmierć, tragedię, powódź taką jak mieliśmy w 98 roku. Naszym ideą jest jak najwięcej tej wody zatrzymać w lesie, spowolnić jej odpływ na okresy suszy, na okresy takie jak mamy teraz, żeby po prostu ona była rezerwuarem tego życia biologicznego w lesie.
Czy można powiedzieć na dzień dzisiejszy, ile w Nadleśnictwie Zdroje jest retencjonowanej wody?
W ostatnich dwóch edycjach udało nam się zretencjonować ponad 30 tysięcy metrów sześciennych wody. Uważam, że to jest bardzo duży wynik.
Ile takich zbiorników powinno powstać?
W ostatnim naborze zrobiliśmy 7 zbiorników. Ten, przy którym teraz się znajdujemy, jest tak naprawdę największy, ma 90 arów i gromadzi ponad 12 tysięcy metrów sześciennych wody. W dzisiejszych czasach, kiedy tak naprawdę cały czas doskwiera nam susza, od 7 lat mamy suszę hydrologiczną, taki zbiornik to jest nie tylko rezerwuar wody, ale przede wszystkim miejsce życia.
Czy można powiedzieć, ile dzisiaj macie zbiorników? Bo wiadomo, że około 30 tysięcy metrów sześciennych może być wody retencjonowanej, a ile zbiorników obsługuje te 30 tysięcy?
Na dzień dzisiejszy podejrzewam, że mamy około 30 zbiorników.
Czy jako funkcję rekreacyjną niektóre z nich też mogłyby przybrać, ludzie mogliby korzystać, nie wiem, do kąpieli, do połowu ryb?
Jesteśmy na ziemi kłodzkiej. Nie zapominajmy, że to jest jeden z najpopularniejszych regionów turystycznych. Tak? Jesteśmy w otulinie Parku Narodowego Gór Stołowych, który dzisiaj się boryka z ogromną ilością turystów, które nie jest w stanie zagospodarować. Moją ideą i ideą pracowników Nadleśnictwa Zdroje jest to, żeby część z tych zbiorników wykorzystywać rekreacyjnie, żeby mogli tutaj przyjść ludzie, spędzić czas nad wodą, dowiedzieć się, czemu ma służyć ta mała retencja, po co my jako leśnicy robimy tą małą retencję, a przede wszystkim wypocząć na łonie natury.
Czego potrzebujecie do tego, żeby te zbiorniki były rekreacyjne? Również zgody gminy, włodarza?
Przede wszystkim chyba współpracy z samorządami, która jest, powiem tak, jest bardzo dobra. Uważam, że jeśli będzie taka w kolejnych latach, tak naprawdę to wszystko się będzie rozwijać jak najlepiej.